Celem tego programu jest zapewnienie pacjentom kompleksowej opieki, czyli diagnostyki, leczenia oraz rehabilitacji osób z zaburzeniami psychicznymi. Aby skorzystać z tej opieki, pacjenci muszą mieć skierowania od specjalisty albo od lekarza rodzinnego. Zespół leczenia środowiskowego to nic innego jak wizyty w domach pacjentów, natomiast oddział dzienny psychiatrii to zajęcia terapeutyczne na oddziale psychiatrycznym.
W trakcie pobytu na oddziale dziennym pacjent ma szereg zajęć poprzez rozmowę z psychoterapeutą, poprzez zajęcia z psychologami, poprzez zajęcia, poprzez psychoedukację prowadzoną przez pielęgniarki, poprzez terapię zajęciową. Z takich świadczeń korzysta. Oddział dzienny funkcjonuje od poniedziałku do piątku, w dni powszednie.
Dzięki poszerzeniu oferty oddziału psychiatrycznego w wałeckim szpitalu, placówka ma szansę stać się Centrum Zdrowia Psychicznego.
Jest to nowość, jeżeli chodzi o nasz powiat. Populacyjnie jest objęty również powiat choszczański, żeby mieć większą dostępność do pacjentów potrzebujących pomocy w zakresie tego centrum. Tak jak wspomniałem, jesteśmy na etapie organizacji centrum i skupiamy się głównie na poprawnym doborze fachowców.
Centra zdrowia psychicznego mają gwarantować szybką i kompleksową opiekę. Osoby z zaburzeniami psychicznymi nie będą już potrzebowały skierowania na leczenie. Pacjenci będą mogli skorzystać w trybie natychmiastowym z konsultacji psychologicznych i psychiatrycznych.
Będziemy starali się dotrzeć do każdego pacjenta, który po opuszczeniu oddziału psychiatrycznego będzie wymagał długoterminowej opieki, przykładowo w sensie nadzoru nad przyjmowaniem leków, nadzoru nad podaniem leków o przedłużonym działaniu, które pacjent będzie mógł mieć podany przez pielęgniarkę z naszego oddziału w swoim domu.
Taka opieka nad chorymi odciąży całodobowy oddział psychiatryczny, a także zapewni kontrolę nad pacjentami, którzy mają problem z egzekwowaniem zaleceń lekarskich. Decyzję o włączeniu sto siódmego Szpitala Wojskowego do Centrum Zdrowia Psychicznego Ministerstwo Zdrowia podejmie do końca tego roku.